Tak, ale słabo.
To kędzior na flecie.
Twoim.
Moim.
Dobra.
Jest cienki, chudy jakiś.
Bardzo się cieszymy, że naszym gościem jest Ewa Farna. Wielkie brawa, Rafał bije brawa. Dziękuję. Cześć dziewczyno, cześć.
Cześć.
Na, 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 na. To jest refren. A oprócz tego, no, jeżeli masz ochotę w trakcie zwrotki, to proszę, tutaj zaraz ci ogarniemy.
I Freed from Desire. Freed from Desire, kędzior ma małą faję.
W takim razie ja tutaj... Bardzo, bardzo... Ha, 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 ha.
Zabawne, ha, ha, ha.
Nie, to jest taki ten totalnie najniższy humor, który wszystkich zawsze bawi.
Bawi. I wiesz co jeszcze? I bąki.
Powiedziała najniższy humor w naszym humorze, no.
A lubisz bąki?
Proszę?
Lubisz bąki?
No bardzo.
A puszczasz mocne, czy takie silne?
Nie, ja nie puszczam, wiesz?
Jezus Maria.
Nigdy, kobiety nie puszczają, przepraszam.
Kobiety, tak, kobiety są piękne i nie chodzą do toalety i pachną różami zawsze.
I pachną różami zawsze. A mam fajną stronę bardzo, jeżeli chodzi o bąki.
Oj, ojej.
Oceniamy.
Jesteś najgłupszy, wiesz o tym.
A nie wszystkie naraz, poczekaj.
Ja się odcinam od tej audycji.
Daj pauzę. Daj pauzę. To jest kobiecy. Girls fart.
Królewski, tak.
Już?
King, tak, king fart, tak, dokładnie.
Tak, <laughs> naprawdę.
A to z nazwami, czekaj, czekaj, czekaj. Wet fart.
No Jezu, ale to jest straszne, no, jest piątek.
Nie, no
Ojej, to jest kleks tak zwany. A czekaj, Drive my farting.